Wojciech Zieliński, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku OSOZ-TUTOR. W dzisiejszym materiale, jaki przygotowałem dla Państwa, przedstawię zagadnienie związane z wymianą informacji poprzez platformę OSOZ. Jak Państwo zapewne wiedzą, platforma OSOZ jest rozwiązaniem, które integruje rynek ochrony zdrowia, zapewniając szybką wymianę informacji pomiędzy jej uczestnikami. Dziś w odcinku uwagę skierujemy w stronę laboratoriów. Pozwolę sobie rozpocząć od kluczowych korzyści współpracy laboratorium z platformą OSOZ. Przede wszystkim jest to system otwarty, co oznacza, że każde oprogramowanie laboratoryjne może dołączyć do platformy. Nawiązanie współpracy ograniczone jest do minimum formalności. Sama wymiana informacji natomiast przebiega w czasie rzeczywistym, co oznacza, że nim dotrze materiał do analizy, skierowanie już będzie oczekiwało. Wystarczy, że laboratorium raz opublikuje listę usług laboratoryjnych, a wiele tysięcy podmiotów medycznych współpracujących z OSOZ będzie mogło niemalże natychmiast rozpocząć współpracę. Przesył danych jest zabezpieczony wysokimi standardami adekwatnymi do wagi informacji. No i wreszcie każda ze stron laboratorium, przychodnia czy pacjent ma łatwy do nich dostęp. Jak działa obieg informacji medycznej? Wyobraźmy sobie teraz ten proces. Pacjent umawia się do lekarza za pośrednictwem rejestracji online. Na wizycie uzyskuje skierowanie na badania laboratoryjne oraz pobrany zostaje materiał do badań. To skierowanie drogą elektroniczną trafia w tym samym czasie do laboratorium oraz na indywidualne konto zdrowotne OSOZ. W laboratorium po przeanalizowaniu materiału wynik tą samą drogą trafia do przychodni, która wystawiła skierowanie, oraz na konto pacjenta. Pacjent może udać się do specjalisty w celu konsultacji wyniku badań. Lekarz w systemie informatycznym KAMSOFT wyniki badania widzi na karcie wizyty danego pacjenta jako nowe dane. To jest dokładnie to samo miejsce, w którym lekarz wprowadza informacje o stanie zdrowia pacjenta w trakcie każdej jego wizyty. Wracając do pacjenta, informacje o otrzymanych wynikach badań otrzymuje powiadomieniem na swoim koncie zdrowotnym, ale także może otrzymać poprzez SMS. Dostęp do danych poprzez serwis internetowy zabezpieczony jest czteroznakowym kodem dostępu, który pacjent otrzymuje wraz ze skierowaniem. Wynik badania na indywidualnym koncie zdrowotnym OSOZ pacjent widzi w sposób przejrzysty. Z tego miejsca również ma dostęp do całej listy wyników zrealizowanych badań ułożonych chronologicznie. Indywidualne konto zdrowotne, w skrócie IKZ, to rodzaj notatnika zdrowotnego umożliwiającego automatycznie zbieranie danych o zdrowiu pacjenta. Oczywiście każdy może sobie założyć podobny notatnik w formie papierowej i samodzielnie notować wszystkie zdarzenia zdrowotne, ale kto z nas to robi? Jest to niewygodne i zajmuje dużo czasu. Dlaczego więc IKZ jest lepszy od zwykłego notatnika? Ponieważ gromadzi nasze dane w sposób elektroniczny na anonimowym koncie, do którego mamy dostęp poprzez wygodną aplikację VisiMed lub przeglądarkę internetową.
Dzięki temu wszystkie dane na temat naszego zdrowia są zawsze łatwo dostępne. Co ważniejsze, wszelkie informacje zdrowotne trafią na nasze konto automatycznie ze wszystkich placówek oznaczonych logo OSOZ, przychodni, szpitali, gabinetów lekarskich, laboratoriów medycznych i aptek. Nie trzeba już zapamiętywać trudnych słów i nazw leków. Wszystko zostaje zapisane automatycznie. Eliminuje to pomyłki czy problemy z odszyfrowaniem pisma lekarza. Lista placówek, które współpracują z OSOZ, stale i dynamicznie się powiększa. Na indywidualnym koncie zdrowotnym zapisywane są informacje związane ze zdrowiem pacjenta, takie jak na przykład recepty, jak i zwrotna informacja o produktach zakupionych w aptece, różnego rodzaju skierowania, wykonane usługi medyczne, wyniki badań laboratoryjnych, informacje o uczuleniach czy własne spostrzeżenia pacjenta dokonane przez niego pomiary, które może przedstawić lekarzowi w trakcie najbliższej wizyty. Pewnie zastanawiają się teraz Państwo, czy to rozwiązanie jest dla Was. Oczywiście, że tak. Jeszcze raz pragnę przypomnieć, że platforma OSOZ to system otwarty, zatem zapraszamy do współpracy. Już dziś możecie usprawnić przepływ informacji i stać się otwartym na współpracę z przychodniami, które coraz chętniej wybierają platformę OSOZ jako rozwiązanie do komunikacji z laboratorium. W chwili obecnej współpracuje z nami blisko setka laboratoriów, co przekłada się na kilka tysięcy punktów pobrań na terenie całego kraju. Poprzez platformę OSOZ dziennie dostarczane są cenne informacje o zdrowiu pacjentów. W ciągu roku przekazywanych jest kilka milionów skierowań. To już wszystko w dzisiejszym materiale. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek OSOZ-TUTOR. Do zobaczenia.